E, witam wszystkich, zapraszam do oglądania Forza Horizon pięć. Pierwsza część poradnika do playlisty festiwalowej Jesień, Pora burzowa, seria trzysta sześć. Zaczniemy sobie może od wyzwania fotograficznego. I tym razem musimy sfotografować Mustanga Boss yy, przy muralu odpowiednim Playa Azul. Zaraz pokażę dokładnie co i jak. Ja już tą furkę wybrałem, więc można sobie zobaczyć. Z sześćdziesiątego dziewiątego Ford Mustang Boss trzysta dwa.
Welcome back, Loco.
I tak się składa, że ten mural jest na naszej chacie w Playa Azul. Czyli przenosimy się do domu i robimy fotę. Teraz zaliczymy sobie mm, poszukiwanie skarbów i w tym celu wybierzemy Rimaka, ponieważ musimy użyć, która nie wydaje dźwięku silnika, czyli weźmiemy sobie tutaj Rimaka i miejscówka, jaką musimy wybrać, to pas startowy wokół dżungla, czyli ten pas startowy, i rozpędzić naszą furkę do prędkości ponad dwustu mil na godzinę. Z tego co w wydaniu w kilometrach jest na pewno inaczej, bo akurat podgląd miałem w języku angielskim. Ok. Zobaczmy, gdzie jest skarb tutaj. No dobra, niedaleko. Gdzieś w dżungli. A nie, na plaży. Chyba. Tak, już widzę.
No dobra, to teraz zaliczymy sobie może jeszcze zadanie mm, dzienne, czyli musimy zakręcić, zrobić palenie gumy. Yy, tutaj. Na tej miejscówce. Ok, kręcimy. Rimakiem damy radę. Dobra, zaliczone. To teraz może sobie przejdziemy do dodatku. Zaliczymy sobie najpierw znak ostrzegawczy, później mistrzostwa. Mistrzostw mamy sporo tym razem, bo w podstawce mamy trzy, no i tutaj w dodatku jednym i drugim po, po jednych mistrzostwach, więc pięć mistrzostw to jest sporo. Jakie furki możemy użyć? S jeden dziewięćset, zobaczmy. Tylko jedna. Lamborghini z dwa tysiące dwunastego. Ale hmm, to ta chyba. S jeden dziewięćset mamy zrobioną. Już klasę, dobra. Spróbujmy.
You have arrived at your destination.
Okej.
Hmm, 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 hmm. To jest świetna furka, ale sterowność słaba. Tutaj już sterowność o wiele lepsza, ale prędkość maksymalna niższa. Zobaczmy, co jeszcze mamy. O! No to jest zdecydowanie ciekawa furka. No dobra. A właśnie, właśnie, właśnie. Nie grałem tą furką. A może i grałem? Nie wiem nawet. W każdym razie coś czuję, że lubię tą furkę. Nie no, piękna fura. Trochę się wtapia w tło. Śnieg pada. No to jest dziwne. Szczególnie, że jest sezon jesienny. No taka delikatna anomalia, bym powiedział. No i fajnie, że odcinek. No i bardzo przyjemna furka, muszę przyznać. Nawet zapomniałem, że Że ten wyścig trwa, tak naprawdę się domyśliłem troszeczkę, muszę przyznać. Bo jest tak łatwo i przyjemnie, mimo że nawet ślisko, jest to nieodczuwalne, świetne hamulce, dobre przyspieszenie. Yy, jedyne co mogło być lepsze, to może prędkość maksymalna. Ale ogólnie rzecz biorąc jest to furka, myślę, godna polecenia. No i pierwszy wyścig mamy ze sobą. Przyjemny i szybki. Przejdźmy dalej. Kolejny odcinek, świetnie. Kolejny raz zima w sezonie jesiennym. No, chwilkę musimy powalczyć tu na początku. Ale to jest właśnie to, co jest najlepsze. O kurde! <laughs> No nieźle. Całkiem, całkiem nieźle. No bardzo przyjemny odcinek. Połowę już mamy za sobą. Mimo brzydkiej pogody, opadów śniegu, tego, że jest nawet ślisko, to dalej jest przyjemnie.
No już powoli zbliżamy się do końcówki tego wyścigu. Chyba nawet łatwiejszy niż ten poprzedni. No i do mety. Ok, jeszcze jeden wyścig. I później wrócimy sobie do podstawki. Tam zaliczymy sobie jeszcze zadanie cotygodniowe i myślę, że to już chyba powinno wystarczyć do tego, żeby odebrać pierwszą nagrodę. I na koniec mamy tor. Zapewne będzie długi, coś mi tak się wydaje. Jako że dwa pierwsze wyścigi były krótkie i szybkie. No zobaczmy, zobaczmy. Nie, przyblokował mnie. No ale w sumie mamy trzy kółka na to, żeby uzyskać pierwszą pozycję. Myślę, że nie powinno być... A nie, dwa kółka, okej. Nie zauważyłem na początku. Z automatu powiedziałem, że trzy. Nie patrząc nawet to, co jest napisane w górnym rogu. Czyżby to jest ten etap, w którym będziemy mieli kawałek lodu? Tak.
I tutaj właśnie zawsze przeciwnicy hamują. I tutaj również, więc zawsze można tutaj zyskać. No i drugie kółko nie jest najgorzej, całkiem sprawnie, całkiem fajny jest ten wyścig. Szkoda, że już nikogo nie gonimy, tylko uciekamy, no ale też jest fajnie. Pierwsze okrążenie minuta dwadzieścia cztery to całkiem dobry wynik. Czyli powinienem zmieścić się niecałe trzy minuty, dwa okrążenia. Chociaż nie, to pewnie był mój rekord wcześniejszy. W każdym razie zbliżamy się do etapu lądowego. Nie, no tak, tak, to, to mój wynik był. Ostatni zakręt. Okej, wróćmy do Meksyku.
Welcome back, Loco.
Spójrzmy więc na punktację. Punktów siedemnaście. Koenigsegg z dwa tysiące drugiego. Nam potrzebny teraz.
trzysta dwadzieścia dwa prędkość przez dziesięć sekund. Ok. Zrobimy sobie tuning w takim bądź razie. Niech będzie pierwszy. No i co? Oczywiście autostrada. Szybciutko się przeniesiemy. trzysta dwadzieścia dwa przez dziesięć sekund. Dobra, mamy tą prędkość. Okej. Umiejętność popisu w dowolnym wyścigu szosowym. Okej, aby wbić tą umiejętność, przyda nam się obniżenie poziomu trudności na chwilę. Okej.
Jest. Popisówka. Dobra. Teraz już tylko ukończyć. Chodzi tu o driftowanie właśnie. Nie do końca jestem przekonany, czy przed, czy, czy za przeciwnikami. W każdym razie teraz już sobie przejedźmy. Jak najszybciej. No całkiem przyjemna jest ta furka też. Oj, ta muzyka, wydaje mi się, że może być objęta prawami. Może wyłączę na wszelki wypadek. I tak już za późno na pewno, no ale przy okazji może przećwiczę tą nową funkcję, którą YouTube wprowadził, czyli nie, że totalnie się wycina ten kawałek dźwięku, tylko po prostu muzyki pozbawia się ten kawałek, ale całe audio zostaje, czyli dźwięki silnika, mój komentarz i tak dalej. No jestem ciekaw tej funkcji, jak to działa. Jeszcze nie miałem okazji przetestować. Jeżeli tutaj mi YouTube zarzuci akurat przy okazji tego odcinka, no to przetestuję, zobaczymy. No i zobaczmy, czy nam to zaliczy. Tak jest. Zrób mu zdjęcie. Aha. Jeszcze raz musimy się udać na kawę.
No i dobra, możemy już odebrać pierwszą nagrodę, dlatego ja również sobie w tym momencie zakończę pierwszą część poradnika. Jeżeli materiał okazał się pomocny, zostaw lajka, zostaw komentarz, zapraszam również do subskrybowania kanału. Dzięki za oglądanie i pozdrawiam!